Witam na kanale Planszowo. Dzisiaj omówimy sobie instrukcję do gry Stwory z obory. Grę mam dzięki uprzejmości wydawnictwa Muduko, za co bardzo dziękuję. Przysłali mi zarówno grę, jak i dodatki Stwory z obory, wiejską legendę, taką mini, mini grę paragrafową oraz mordobi- Wielkie Mordobicie i Bestiarium Pauperum. Dodatkowe karty do tej gry. Także, także jeszcze tutaj różne takie bonusy, które były wydawane. Dziękuję również Tomaszowi Bolikowi za wywiad. Pierwszą jego część już można oglądać. W momencie, gdy to nagrywam, druga w ostatnią, w ostatnią sobotę się ukaże i będzie też można oglądać. Trzecia będzie na początku czerwca. W pierwszej części mówimy o tworzeniu gier, w drugiej omawiamy sobie Stwory z obory, w trzeciej będziemy omawiać Za garść miedziaków, najnowszy samodzielny, najnowszą grę w świecie, w świecie Stworów z obory, przeznaczoną właśnie do tej gry. Instrukcja gry. W poprzednim filmie, zachęcam do tego, żeby obejrzeć, omawialiśmy sobie, w jaki sposób przygotować, przygotować naszą, naszą grę, w jaki sposób do, przygotowują się gracze, w jaki sposób są ten, jakie są też rodzaje kart mniej więcej. Natomiast tutaj sobie omówimy, omówimy, jak wygląda rozgrywka. Rozgrywka będzie polegała na tym, że zgodnie z kolejnością zegara wyznaczamy pierwszego gracza i po kolei każdy gracz będzie rozgrywał swoją turę. Mamy tutaj właśnie też taką kartę pomocy i ona nam mówi, że tak, po pierwsze możemy udać się na targowisko. Na targowisku mamy wyłożone trzy karty. Opcjonalnie nie musimy, ale możemy dokonać zakupu. Zanim zrobimy zakup, możemy też jedną z takich kart odrzucić i zastąpić ją nową kartą. Za ekwipunek bądź eliksir musimy zapłacić tyle miedziaków, ile jest nadrukowanych na tej karcie w prawym górnym rogu. I to co ważne, musimy, musimy taki ekwipunek natychmiast się wyposażyć, czyli dołożyć do swojej postaci. Jeżeli tam mamy już dwie karty ekwipunku, a to jest maks, jaką mamy, możemy posiadać, musimy, musimy się pozbyć tej karty. Jeżeli taką kartę ekwipunku odrzucimy po prostu, to nic się nie dzieje, straciliśmy tą kartę i tyle. Ale możemy ją też wystawić na sprzedaż, możemy zaoferować innym graczom, że chcemy ją sprzedać. Możemy zaproponować ko- konkretną cenę, albo jeżeli jest kilku chętnych, możemy zrobić licytację, który z nich zechce zapłacić więcej za naszą kartę. W momencie, gdy skończymy tą fazę targowiska, przechodzimy do fazy, fazy, fazy wioski. Dobieramy sobie w, do fazy, fazy wioski. W fazie wioski dobieramy sobie wierzchnią kartę, dokładamy do, jako kartę zakrytą do naszego obszaru gry, do naszej ręki. Możemy stwierdzić, że tych kart na ręku mamy po prostu za mało, więc możemy dobrać jeszcze jedną, ale wtedy nie będziemy mogli wykonać trzeciej fazy, czyli nie będziemy mogli udać się na gościniec, żeby stamtąd pobrać kartę.
Jeżeli dobraliśmy tylko jedną kartę z wioski, zawsze z wierzchu talii, idziemy do gościńca i stąd będziemy dobierać wierzchnią kartę po prostu. Tu może się zdarzyć wydarzenie, wtedy odczytujemy to wydarzenie, stosujemy. Wydarzenie zawsze dotyczy gracza, który, który pobrał sobie taką kartę. Gdyby się w którymś momencie gry zdarzyło, że któraś z tych talii się skończyła, a tu mamy powyżej zawsze stos kart odrzuconych, bierzemy taki stos kart odrzuconych, tasujemy i tworzymy nowy, nowy stos kart dobierania, czy to targowiska, czy wioski, czy gościńca. Jeżeli z gościńca zamiast wydarzenia dociągnęliśmy kartę potwora, możemy tą kartę zagrać na dwie sposoby. Albo zakrywamy, zakrywamy dolną część i wtedy tworzymy zlecenie i postępujemy według zlecenia, albo zakrywamy górną część i wtedy oznajmiamy, że będziemy walczyć. I teraz, teraz co, co zrobić, co będzie z tą walką? Jeżeli oznajmiamy, że, że będziemy walczyć, oznajmiamy graczom pozostałym, że będziemy walczyć, pozostali gracze mogą, ale nie muszą, wyłożyć przed sobą jedną zakrytą kartę, którą będą chcieli wzmocnić tego potwora, czyli brać udział, udział w tej, w tej rozgrywce, prawda? I teraz tak, jeżeli, jeżeli zostaną tutaj wyłożone, to teraz my musimy, jeżeli nic nie zostanie wyłożone, to po prostu idziemy i walczymy z tym potworem i, i tyle. Natomiast jeżeli ktoś zgłosi swój akces, swój udział w tej walce i to będzie, jeżeli to jest jeden gracz, no to automatycznie jego kartę odkrywamy, kładziemy obok i to zostaje wzmocnione. Jeżeli to jest kilku graczy, wybieramy sobie jednego z nich. I tutaj ciekawa zasada. Instrukcja mówi o tym, że jeżeli zgłosiło się kilku graczy, a ja teraz muszę dokonać wyboru, to każdy z tych graczy może mi na przykład zaoferować miedziaki. Słuchaj, masz tutaj dwa miedziaki i wybierz mnie, bo ja chcę brać udział w tej walce. Mogę się na to zgodzić? Mogę się nie zgodzić. Różnie, różnie z tym, z tym bywa po prostu. Zależy, czy mi na tych miedziakach zależy i czy też nie mam przypadkiem całkiem niezłej ręki, że być może to jednak ja wygram tą walkę z kimś, kto się czuje bardzo pewnie z, we wzmocnieniu tego potwora. Potwór, jeżeli ktoś się zgłosił, to odkrywamy i teraz tak, ten potwór może zostać wzmocniony kartą na przykład w kolorze, więc będzie miał po prostu większą siłę, sześć, na przykład dołożymy, czy ktoś dołożył czerwoną, to będzie siedem. Mogą to być też karty specjalne, może to być też karta przebrania. Jeżeli to jest karta przebrania, no to, to po prostu któryś wieśniak się przebrał za tego potwora i to on będzie z nami walczył. Jeżeli my zwyciężymy zdobywamy tą pulę, on traci punkt życia. Jeśli my przegramy, to on zdobywa punkt, tą pulę, a my tracimy punkt życia. Widzimy, jaką siłę ma ten potwór. I teraz musimy obliczyć, jaką siłę mamy my. Patrzymy na kartę naszego ekwipunku. Karty są, dają nam bonusy, bonusy siły w danym kolorze, czyli patrzymy, czy mamy ekwipunek w czerwonym kolorze, doliczamy. Patrzymy na kartę naszej postaci, na przykład tutaj Pilgrim ma bonus plus jeden, jeżeli walczy z czerwonymi stworami. Prócz tego patrzymy na kartę naszych statystyk. Jeżeli w czerwonym mielibyśmy dwa punkty chwały, to automatycznie yy, aktywowałby nam się ta umiejętność pasywna plus jeden punkt w walce z czerwonymi potworami, czyli powiedzmy mamy, możemy mieć jeden czy na przykład nawet dwa punkty gwarantowane plus broń, powiedzmy trzy, cztery. I teraz patrzymy na rękę, czy mamy jakieś karty, bo jeżeli tak, to możemy takie karty zagrać. Możemy, możemy tych kart oczywiście też zagrać, zagrać kilka po prostu, nie? Żeby, żeby postarać się zwyciężyć. I ostatnią rzeczą, którą będziemy robić, to jest rzut kością. I teraz tak, jeżeli wypadnie nam zamiast szóstki, jest nadrukowana błyskawica, jeżeli wypadnie nam błyskawica i y, któryś z graczy włączył się w walkę, czyli obok jest y, wzmocnienie dla tego potwora, to tą kartę wzmocnienia odrzucamy, ona została pokonana, będziemy walczyć y, już tylko z potworem i ponawiamy rzut kością. Jeżeli nikt się nie zgłosił do walki, jest tylko albo drugi raz wyrzuciliśmy znowuż błyskawicę, kartę, symbol zniszczenia, to automatycznie, nawet jeżeli ten, ten potwór jest od nas silniejszy, po prostu nie byłoby szansy, żebyśmy wygrali, to automatycznie ta walka zostaje wygrana, zgarniamy pulę i, i dzięki temu. Oczywiście wszystkie karty, które zagraliśmy my, zostają odrzucone na stos kart odrzuconych tutaj po prostu, nie? Jeżeli wypadną oczka, doliczamy i teraz tak, jeżeli jest tyle samo lub więcej, no to zwyciężyliśmy, zdobywamy te punkty, yy, tą pulę, czyli punkt chwały plus miedziaki, natomiast jeżeli przegramy, te wszystkie karty zostają odrzucone, a my tracimy punkt, jeden punkt yy, zdrowia. Dobrze, sprawdzam sobie tutaj jeszcze tylko. I kolejna rzecz, o której jeszcze trzeba tutaj wspomnieć, to tak, jeżeli rzuciliśmy kostką, ten wynik nas nie zadowala po prostu, to możemy odrzucić jeden punkt chwały, do, tutaj dorzucić go do puli, którą potem ktoś zgarnie, może my, czyli odzyskamy, ale może ktoś inny, żeby sobie taką kość przerzucić. Możemy to zrobić tylko raz. Także każdy z graczy, który tutaj jest, może stwierdzić, że on jednak poświęcić punkt, bo jemu się nie podoba, żebyśmy wygrali z tym, bo na przykład to będzie nasz siódmy punkt zwycięstwa i nie chce, a jest szansa, że przerzucimy tą kość i jednak nam się nie uda, Może poświęcić punkt chwały, dokłada go to tutaj, do tej puli i dzięki temu będziemy to przerzucać. Jeżeli mówię, mimo wszystko zwyciężymy, po prostu to zgarniamy te wszystkie dodatkowe punkty chwały również do naszej, do naszej puli. Dobrze, i teraz jest tak, jeżeli przegramy, no to tracimy punkt zdrowia, jeżeli wygramy, zgarniamy całą pulę. Co tutaj jeszcze sprawdzam sobie tylko, żeby niczego. Po walce wszystkie karty na polu walki zostają odrzucone i tura przechodzi do następnego, do następnego gracza, tak? Gracz, który atakuje, jeżeli jestem atakujący, jeżeli mam na ręku eliksiry, eliksiry trzymam na ręku, nie wliczają mi się do, do limitu dwóch kart ekwipunku, mogę ich mieć dowolną ilość, tak jak i pozostałych kart tutaj premiowych różnego rodzaju z targowiska, yy, przepraszam, z wioski i z targowiska również. Yy, tych kart mogę mieć dowolną, yy, przepraszam, tu są yy, tak, eliksiry, więc tutaj jak najbardziej z targowiska lub z wioski. Tych kart mogę mieć dowolną ilość, ale wszystkie karty, które wzięły udział, zostają po prostu po walce odrzucone. Jeżeli jakiś gracz zagrał kartę yy, przebranie i ja wygram, to on, to zgarniam pulę, ale on traci punkt życia. Natomiast jeżeli ja przegram, to ja tracę punkt życia, a on, ponieważ się przebrał za tego stwora, yy, zwycięża i zgarnia całą pulę. Dobrze, może się okazać jednak, że nie chcemy walczyć, bo widzimy, że nie mamy większych szans, nie mamy kart i tak dalej, więc możemy utworzyć zlecenie. Tworzymy to w ten sposób, że wykładamy tą kartę, przykrywamy część yy, yy, z napisem walka, widzimy, że to jest zlecenie i teraz do tego zlecenia możemy wyłożyć trzy karty. Możemy wykładać na różne sposoby. Jeżeli wyłożymy karty w innym kolorze, to jest po prostu, to tak naprawdę blefujemy. Te karty wykładamy zakryte, więc przeciwnicy nie wiedzą, co tam jest. Możemy blefować, nie musimy. Ale jeżeli, jeżeli yy, dojdzie do odkrycia tych kart, no to te karty, które wyłożyliśmy w innych kolorach, one nie są brane pod udział, to był blef. Jeżeli wyłożymy w kolorze potwora, to ta karta będzie wzmacniać. Czyli na przykład wyłożymy plus jeden czerwoną, to po prostu ten potwór będzie miał siłę. Ale możemy też wyłożyć karty specjalne. Na przykład możemy wyłożyć, podrzucić świnię. Kładziemy tu zakrytą kartę świni. Świnia, jeżeli ktoś się zgłosi do takiej walki z tym potworem tutaj, podejmie to zlecenie, świnia automatycznie przerywa taką walkę, realizujemy, my, my tą walkę wygrywamy, realizujemy działanie tej karty świni, konkretnie jest na niej opisane. Możemy też wyłożyć karty specjalne, takie jak na krzywy ryj, wampir i hiena, one mają dość specyficzne działanie i y, możemy zakamuflować tą kartę właśnie też y, naszymi blefowymi.
I mówię, mm, ktoś może się zgłosić do walki, albo nikt się nie zgłosi, nie zgłosi do walki, prawda? Jeżeli zgłosi się kilku graczy, no to, to po prostu ja jako wystawiający zlecenie mogę wybrać sobie, który gracz będzie walczył. I tu znowuż gracze mogą mi zaoferować miedziaki, żebym to tego konkretnego gracza, a nie innego po prostu sobie, sobie wybrał i z nim, i to on podjął to, to zlecenie, prawda? Może się zdarzyć, że nikt się nie zgłosi. Wyłożyłem do trzech kart, do trzech kart. Mogę nie wyłożyć żadnej. To jest, to jest opcjonalne absolutnie. Natomiast wszystkie karty, które ewentualnie wyłożyłem, a nikt nie walczył, one wszystkie przepadają, zostają odrzucone, więc jeżeli tu wyłożymy jakąś mocną kartę, taką z tych specjalnych, to może się okazać, że ją po prostu zmarnowaliśmy i nie uzyskaliśmy efektu. Natomiast my, my to sobie odrzucamy, po prostu nie było zlecenia i, i tyle. Wszystkie karty, łącznie z tym potworem, lądują. Twórz zlecenie bez dodanych do potwora, nikt nie zgłosi się. Odrzucasz potwora, tak? Natomiast tak, natomiast jeżeli ja wyłożyłem sobie tu kartę przebrania, to ja się przebrałem za tego potwora. Jeżeli, jeżeli nikt się nie zgłosił, no to automatycznie, ponieważ się przebrałem, no to ja zwyciężyłem to spotkanie, dostałem punkt chwały, dostałem miedziaki. Jeżeli ktoś się zgłosił i mimo wszystko ja wygrałem, zdobywam całą tutaj pulę zwycięstwa. Natomiast jeżeli ja się przebrałem, wyłożyłem jedną z tych trzech kart, jest karta przebrania, ale przegrałem, gracz, który podjął walkę, zgarnia całą pulę zwycięstwa, natomiast ja tracę punkt życia. I teraz jest taka sytuacja, że grę, w grze może się zdarzyć, że stracimy trzy punkty życia, czyli zginęliśmy, jesteśmy trupem, nieboszczykiem. Nie kończy się jeszcze na, ta, na tym gra, bo karta, która była do tej pory kartą naszą postaci, odwracamy na drugą stronę, staje się kartą statystyk, natomiast karta statystyk stanie się naszą kartą, naszą kartą postaci. Ale tracimy wszystkie punkty chwały, zachowujemy wszystkie miedziaki, zachowujemy wszystkie ekwipunek, tracimy wszystkie karty z ręki, dobieramy jeden punkt chwały, dobieramy trzy punkty życia i dobieramy jednego miedziaka. I to jest nasza, nasza nowa postać po prostu. Jeżeli drugi raz byśmy zginęli, no to niestety odpadamy z gry. Zostaliśmy definitywnie pokonani. Nie jesteśmy kotem, nie mamy siedmiu żyć, mamy tylko dwa. I, i tyle. Yy, Jakby się zdarzyło tak, że rzucimy jakąś kartę, ojejku, zapomniałem co zagrać albo zagrałem źle, trudno, karta stół, yy, instrukcja mówi, co się stało, to się stanie, trzeba zaakceptować to, co się zrobiło nawet źle i, i tyle. Jeżeli instrukcja na karcie mówi coś sprzecznego z instrukcją, to zawsze karta nadpisuje instrukcję i te zasady są zmienione. Tak jak wspominałem, jeżeli tutaj w którejś stali skończą się karty, bierzemy stos kart odrzuconych, tasujemy, tworzymy nowy, nowy, nowy stos. I kiedy kończy się gra? Gra kończy się do momentu, aż któryś z graczy osiągnie siódmy, siódmy punkt zwycięstwa. W trakcie gry możemy w fazie targowiska kosztem czterech miedziaków dokupić sobie punkt, punkt chwały, ale nie możemy dokupić tego siódmego, tej korony. Nie możemy tego siódmego dokupić, jego możemy zdobyć wyłącznie w walce. W momencie, gdy zdobędziemy siódmy punkt chwały, gra się kończy, a my otrzymujemy tytuł Króla Pogromcy Potworów. No, ale inni gracze się z tym nie zgodzą i co wtedy? No to wtedy kontynuujemy, kontynuujemy naszą grę. Tak, kontynuujemy, czy jeden z graczy zdobędzie punkt chwały, otrzymuje. Nie, nie zgadzają się, możecie rozegrać, rozgrywamy kolejną partię, czyli od nowa wszystko zaczynamy. Mamy już jedną, jedną koronę i będziemy walczyć do momentu, gdy zdobędziemy drugą koronę, czyli wygramy drugą partię. Może się też zdarzyć, że przy tej pierwszej koronie, czy przy drugiej, że w tym samym czasie dwóch graczy zdobędzie właśnie tą dodatkową, tą dodatkową chwałę na skutek swoich zagrań. Wówczas mamy remis i żeby wyłożyć, wyło, wyłonić zwycięzcę, ci dwaj gracze będą walczyć ze sobą. Gracz przeciwko graczowi. Każdy z tych graczy będzie podliczał sobie wszystkie premie z ekwipunku, wszystkie premie ze swoich postaci, wszystkie premie ze swoich statystyk, wszystkie premie możliwe do wyliczenia ze swoich kart. Do tego będzie rzucał kością. Jeżeli wyrzucił szóstkę błyskawicę, to przerzuca, czyli rzut kostką i to jest siła, jego siła ataku. Drugi gracz robi dokładnie to samo, wszystko zlicza. Kolory kart tutaj nie mają znaczenia, po prostu całą tą rękę, wszystko to zliczamy sobie, jakie mamy punkty, po, rzucamy kością, porównujemy i, i po prostu, jeżeli jest remis, mimo wszystko, no to, to ponownie rzucamy kośćmi. Jeżeli natomiast któryś zwyciężył, no to on jest tutaj niekwestionowanym zwycięzcą tej, tej konkretnej partii po prostu, nie? Tu oczywiście nie możemy już sobie pozwolić na to, że punktem chwały opłacimy przerzut kością, dlatego że jeżeli oddamy punkt chwały, automatycznie będziemy mieli mniej punktów chwały niż przeciwnik i z automatu przegrywamy. Tak wygląda instrukcja do gry, tak wygląda właśnie to, co dzieje się w naszej grze. Dlatego zapraszam, żeby sobie obejrzeć przygotowanie, jest unboxing też. Pokażę Wam przykładową rozgrywkę na pięć osób. Jak sobie wydrukuję, zrobię Wam instrukcję gry solo. Na stronie Muduko jest instrukcja solo do pobrania. Będzie oczywiście przykładowa rozgrywka solo. W osobnych filmach omówię sobie instrukcję do obydwu dodatków, które, które mamy. Gdzieś tam po drodze włączymy sobie pakiet świniopaka i te dodatkowe tutaj oto karty.
One dojdą nam do puli i też zobaczymy może, może właśnie w trybie solo, czy, czy w trybie na przykład na, na dwóch graczy sobie rozegram przykładowe rozgrywki z tymi, z tymi dodatkowymi taliami. Także to będzie wszystko, jeżeli chodzi o mm, tą instrukcję. Zapraszam oczywiście do pisania komentarzy, czy, czy macie tą grę, czy Wam się podoba. Przypominam, Muduko będzie wydawać kolejną grę w świecie stworów z obory. Nazywa się Zagarść Miedziaków. Jest informacja już na stronie. Będzie można autora w ogóle na Pyrkonie w czerwcu spotkać, będzie można zagrać i to już jest niedługo. Także zachęcam. Z Tomaszem Bolikiem spotkamy się też, omówimy sobie dokładnie, co i jak się w tej grze dzieje i będzie można sobie to wszystko obejrzeć na filmie. Będzie wywiad o tym, o tej nowej grze jego. Jak Muduko przyśle mi, przyśle mi grę do recenzji, to też będzie kod, kod pod tą grą podany. Będzie można sobie zobaczyć po prostu, co i jak się dzieje i, i po prostu zapoznać się. Także zachęcam, zapraszam do rozgrywki i na kolejnych filmach sobie zobaczymy, jak wygląda rozgrywka w Stwory z obory. Dziękuję uprzejmie. Zapraszam ponownie.